Twilight?
He? Spike? Nie powinno cię tu... Spike? Jesteś psem?
Ja... chyba. Ale nie mam pojęcia, czym ty jesteś.
He?
Twilight, musisz wziąć się w garść.
Jak wygląda reszta mnie?
Jak ty, że nie jak ty. Twój pyszczek jest bardzo mały.
Mój pyszczek?
Znów będziesz krzyczeć? Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, ale to musi być nasza droga powrotna do Equestrii. Musimy szybko odnaleźć moją koronę i wrócić. Proponuję przeszukać ten zamek.
Mnie to pasi. Ta, chyba nie tak nowa ty powinna...
Chodź, Spike, nie chcę być tu dłużej niż to konieczne.
Spójrz na to z drugiej strony. Nie musisz się już martwić o te pierońskie skrzydła. <laughs>
Moja magia przestała działać.
To ma sens. Nie zupełnie masz swój róg.
Co?
Naprawdę musimy znaleźć lustro.
Spójrz tu, Spike. Może to artefakty, które ukradła. Czym ja jestem?
Wow, wszystko dobrze?
To chyba nie jest zamek.
O miejscu jak to nie słyszałam dotąd nic. Życie pokręcone jest na odwrót, wszystko dzieje się, na nogi stanąć chcę, przed oczami ręka ma. Czasu wiele nie mam, nie, więc nauką spieszę się. Nie korzystają z magii, po skrzydłach śladu brak. Ubranie to zadziwia mnie, nos ma mały jakoś też. Wszystko dziwne tu, nowości tyle, lecz kiedy spojrzę bliżej, znajomego coś nawinie się. Co za dziwny świat. Próbuję rozgryźć i zrozumieć ten nowy świat. Każda mała rzecz liczy się, co za dziwny świat. Co za dziwny świat.
Naprawdę przepraszam, bo po prostu ją znalazłam i pomyślałam, że powinnam ją jej przekazać. Nie wiedziałam, że to ty ją opuściłaś.
Cóż, upuściłam i miałam zamiar ją wziąć, nim wpadłaś i wszystko zepsułaś. Nie powinnaś podnosić rzeczy, które do ciebie nie należą.
Tak naprawdę do ciebie też nie należy.
Co proszę?
Nic.
Tak właśnie myślałam. Jest praktycznie moja i ty o tym wiesz. Doprawdy jesteś żałosna. Nic dziwnego, że twoi najlepsi przyjaciele to tylko zabłąkane zwierzaki.
Jak śmiesz tak do niej mówić?
Co powiedziałaś?
Powiedziałam, jak śmiesz tak do niej mówić?
Musisz być tu nowa. Mogę mówić do każdego tak, jak zechcę.
Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłaś.
Nie mogłam stać z założonymi rękoma.
Cóż, ale chodzi o to, że nikt nigdy nie stawia się Sunset Shimmer.
Sunset Shimmer?
Słyszałaś o niej?
Tak jakby.
Chyba cię tu nigdy wcześniej nie widziałam. Przeniosłaś się niedawno do liceum kantorowskiego z innej szkoły?
Tak, <laughs> z innej szkoły. Jestem Twilight.
Jestem Fluttershy.
Co powiedziałaś?
Fluttershy.
Zdawało mi się, że powiedziałaś Fluttershy, ale jak to...
O rany! Kim jest to słodkie maleństwo?
To Spike, mój pies.
Jest taki słodki. Śmiało wcinaj, psinko.
Och, czyż nie dałabyś wszystkiego, by dowiedzieć się, o czym naprawdę myślą?
Zwykle po prostu mówi.
Co masz na myśli?
O, nic, nieważne. Sunset Shimmer mówiła, że coś podniosłaś. Coś, co należało do niej. Nie była to może korona?
Skąd wiesz?
Farcik? <laughs> Masz ją? Ale wiesz, gdzie ona jest?
Mhm. Tego ranka rozdawałam ulotki dla schroniska dla zwierząt, jak to robię w każdą środę. Canterlockie schronisko dla zwierząt potrzebuje więcej wolontariuszy. Pomożecie zwierzakom, które nie mogą pomóc same sobie? Au! Nie mam pojęcia, jak się tam znalazła, ale nie chciałam, by coś jej się stało, więc zadecydowałam, by przekazać ją dyrektorce Celestii.
Dyrektorce Celestii? Ona tu rządzi?
Można tak powiedzieć. W zasadzie chyba ona i wicedyrektorka Luna ustalają zasady.
Gdzie ona jest?
Pewnie w swoim biurze. Trzecie drzwi po lewo.
Dzięki!
Czekaj! Nie powinnaś wnosić zwierząt na teren szkoły. Lepiej schowaj go do swojego plecaka. Ja tak właśnie robię. Są zwyczajnie takie osamotnione, gdy jestem w szkole cały dzień.
O, okej. Dzięki.
O nie, jestem spóźniona na zajęcia.
Proszę? W czym mogę pomóc?
<laughs> Jestem Twilight Sparkle. Jestem tu nowa i z tego, co słyszałam, Fluttershy znalazła rano koronę i dała ją pani.
Tak, wicedyrektorka Luna położyła ją gdzieś na przechowanie. Nie mam pojęcia, jak wylądowała na naszym trawniku. Jesteś zainteresowana kandydaturą do tytułu księżniczki jesiennej ceremonii?
Nie, nie do końca, bo ja... No bo ja... Widzisz, korona jest właściwie... Księżniczka jesiennej ceremonii?
To wielka jesienna potańcówka w liceum.
Jak gala Grand Galopu.
Gala Grand Galopu?
O, to była wielka impreza w mojej starej szkole.
A była tam księżniczka?
Tak, ale nie była do końca uczennicą.
Tutaj w liceum Canterlot uczniowie wybierają jedną, by ich reprezentowała. Otrzymuje ona koronę podczas jesiennej ceremonii.
Pytała mnie pani, czy jestem zainteresowana startowaniem do tytułu księżniczki. Mogę się zgłosić?
Tak, musisz tylko powiedzieć kierowniczce komitetu planującego, że jesteś zainteresowana. Coś jeszcze?
Nope, to wszystko.
Gdybyś potrzebowała czegoś jeszcze, moje drzwi są otwarte.
Twilight, czemu nie powiedziałaś po prostu, że korona jest twoja?
Cóż, chciałam, ale wyobraź sobie, gdyby ktoś z nich pojawiłby się w Equestrii, mówiąc, że przybył ze świata dwunożnych stworzeń z tym! Normalnie wariat!
Słuszna uwaga.
Wygląda na to, że jeśli chcę odzyskać moją koronę, będę musiała zostać księżniczką jesiennej ceremonii. I tak właśnie mam zamiar zrobić.
A wiesz, jak to zrobisz?
Nie mam bladego pojęcia! Wiem, że dopiero się poznałyśmy, ale zastanawiam się, czy mogłabyś mi w czymś pomóc.
Oczywiście.
Postanowiłam zawalczyć o koronę księżniczki jesieni.
O rany! Przepraszam, chodzi o to, że ubieganie się o tytuł księżniczki jesiennej ceremonii to naprawdę zły pomysł.
Czemu?
Sunset Shimmer chce zostać księżniczką jesiennej ceremonii, a gdy czegoś chce, to to dostaje. Uczyni nieznośnym życie każdego, kto stanie jej na drodze. Zupełnie jak dziewczyna, która konkurowała z nią do tytułu księżniczki wiosennych tańców strzałowych.
Muszę spróbować.
Chyba nie rozumiesz. Musisz przekonać wszystkich tutaj, by głosowali na ciebie zamiast na nią. Sportowców, ornisiów, aktorów, ekologików, technologików, rockerów.
Czemu wszystkie kucyki... Wszyscy ludzie są tak podzieleni?
Może było inaczej w twojej starej szkole, ale w LC wszyscy trzymają się swoich. Jedno, co ich łączy, to to, że wiedzą, że Sunset Shimmer będzie rządziła szkołą, aż jej nie ukończymy.
Nie przy mnie! Więc <laughs> gdzie znajdę kierowniczka komitetu planującego imprezy?